Hejka kochani, tutaj ja, Marta Trąbalska. Słuchajcie, jestem teraz właśnie w przebraniu, w peruce i w ogóle. Dlatego dobra, ja teraz pojadę moim autem yy, rozłożyć mój namiot. Słuchajcie, tam na razie mój kamper zostanie. Kupiłam sobie takie auto pod przy przykrywkę i będę musiała się przebrać jakoś inaczej. I tak. Ym, najpierw sobie gdzieś dam namiot. Nie wiem, czy w pobliżu tego, czy, czy gdzieś indziej, yy, ale po prostu będę musiała gdzieś y, dać namiot, a potem najwyżej y, sobie jakiś dom kupię. Także dobra, jedziemy. Dobra, tu jest ta policja. O kurde. Albo wiem, zamieszkam w tamtym oto domku. I dobra, jedziemy. Pyk, pyk, pyk. I tutaj zamieszkam właśnie. Więc dobra. Mm, tak. Teraz wychodzę stąd i idę do środka się ubrać. Mam tylko wielką nadzieję, że nie będzie... Y, właśnie teraz jak coś mam tak, że nie mam y, peruki po prostu, mam taki czepek jakby skórny.
Wiadomości z ostatniej chwili.
Okej, przebieram się tutaj już dalej, mam kolejną perukę. Więc okej. Dobra, wezmę sobie może taką bluzeczkę. I jakieś takie spodenki może. O, dobra, nie będą takie. Y, okej, dobra. Mm. Okej, dobra, może sobie pooglądam jakiś, jakąś telewizję. Teraz. Okej. To s- mm, kurde, nie mogę włączyć tego telewizora. Dobra, oglądam sobie teraz wiadomości, bo wcześniej mi nie działał pilot. Dobra, przełączam, przełączam te kanały. Szybko. Mhm. Dobra. Dobra, to teraz... Dobra, wiem, teraz sobie włączę y, newsy z ostatniej chwili. Mam nadzieję, że nic nie będą o mnie mówić, bo jak będą, to będzie trochę przypał. Okej.
Wiadomości z ostatniej chwili. Wczoraj około, go, około godziny pierwszej nad ranem zapaliły się ruiny osiedla. Poszukiwana jest Marta T., której odciski palców znaleziono na miejscu. Jeśli znasz jej lokalizację, prosimy o powiadomienie numer dziewięć dziewięć siedem lub sto dwanaście.
O matko jedyna, czy wy to widzieliście i słyszeliście? Ja jestem poszukiwana! Poszukiwana! Ja normalnie tam było moje zdjęcie w tej telewizji. Matko boska jedyna, to ja już nie mogę być ruda. Ja chyba sobie muszę codziennie robić jakiś makijaż, nie wiem jaki. I w ogóle nie wiem, co z moją przyczepą tamtą, z tamtym kamperem, czy co to w ogóle jest. Ja nie wiem naprawdę, jak... Ja nie wiem. Kurde, nie wiem. O matko. Hmm. Co ja mam zrobić? Dobra, którą by tu sobie perukę ubrać? Dobra. Ubiorę może sobie jakąś taką, która mi zasłania pół oczu, ale dobra, trudno. Mm. Dobra, ubieram się. Dobra, ubiorę w sumie może takie coś. I teraz tak. Muszę iść na miasto na zwiady. Bo muszę sprawdzić, czy, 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 czy mnie faktycznie naprawdę szukają, bo wiem, że mówili w telewizji, ale może to jakaś pomyłka, może to nie ja. Hmm, nie wiem. Kurczaczki, kurczaczki malowane. Dobra, jadę na objazd. Trochę może zwolnię, żeby mnie nie ochrzanili. Ta policja. Nie fajna. Dobra, jadę. Jadę, słuchajcie, chyba pod posterunek policji. Wezmę mo- może lornetkę. Mm, i coś popróbuję posprawdzać. Dobra, zaparkujemy sobie pod szpitalem. Tam na pewno musi być y, policja. Okej. Okej, dobra. Biorę lornetkę i patrzę. Nie widzę nic. Nie widzę. Hmm. Jejku, dobra.
Dobra, y, słuchajcie, pomyślałam, że mogę podjechać, przyjechać, sprawdzić do mojego kampera, ale w razie czego nie będę się przyznawała, że to jest mój kamper. Tak w razie czego, bo ja już i tak jestem pod innym przykryciem. Mm, dobra. Więc jadę. Jak coś, to ja się nazywam Laura. Laura. <gasps> Jezu. Dobra, ej. Mm, ja udaję, że chcę podjechać do tego motela. Ehm, dzień dobry, przepraszam. Przepraszam bardzo. E, e, przepraszam bardzo, e, można wjechać na teren motelu?
Słucham, tak, no. Y, Aktualnie nie, no, y, nie można.
Bo y, ja sobie zarezerwowałam pokój właśnie w motelu, a widzę, że tu się nie da przejść, a ja tam mam auto.
Y, Dobrze, to ja, pa, to ja panią zaprowadzę.
Dobrze.
Tutaj jak najdalej sobie zaparkować i sobie przejść do, i sobie przejść do swojego pokoju.
Dobrze. Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę.
Matko jedyna, czy wy to widzicie? Mój kamperek. Ale skąd oni przecież wiedzą? Przecież ja miałam biały kamper, ej, bez kitu. A ten jest kompletnie, totalnie granatowy. Dobra, pójdę się tam mm, po prostu za, niby zameldować. A co to w ogóle jest za sprawa, że tutaj właśnie y, pan y, to... Nie wiem w sumie, co pan tutaj robi.
Proszę pani, to aktualnie nie jest pani interes, dobrze?
A, dobrze, dobrze, dobrze. Oczywiście. Dobra. Y, tutaj ja muszę udawać teraz, że się tu melduję i teraz tak. Nie wiem, co ja mam zrobić. O kurczę. Nie wiem, co ja mam zrobić, żeby... Żeby po prostu... Yy, no, wyjechać teraz jakoś stąd. Bo teraz kompletnie nie mam żadnej wymówki. Chyba że się przebiorę. Okej, teraz muszę udawać panią z obsługi. Tu się przebiorę na zapleczu. Ym, y, I tak, ym, albo w ogóle się przebiorę za pana, bo ja, ja mam takie, takie sprzęty, to przebiorę się za faceta. Dobra, dobra, dobra. Jakieś tam mam... To są jakieś wiadomości. Dobra, mamy dowód osobisty i prawo jazdy. Jeszcze idę to przeszukać, a co to za karteczka? Nie mogę się rozczytać. <gasps> O nie. On chyba znalazł moją karteczkę z następnym, z następną lokalizacją właśnie y, tego y, mojego miejsca eksploracji. Dobra, idę.
Dzień dobry, ja jestem panem, który tutaj dowodzi tym motelem. Yy, I właśnie muszę się pana zapytać, kiedy pan skończy.
No proszę, no, mm, proszę pana, my tutaj prowadzimy przeszukanie, no i no do kilku godzin na pewno nie skończymy, no to, to jakoś dwanaście godzin jeszcze.
No dobrze, dobrze, niech będzie. Okej, dobra. Ja się muszę teraz już skradać, bo ten facet jest tam, okej. Dobra, biorę wszystkie moje rzeczy, dokumenty, bo on jeszcze stąd nic nie zabrał, więc dobra, szybko, szybko i teraz uciekam. Dobra, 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 mam. Okej. Wzięłam wszystko, to moje, bo on tu zostawił w kamperze. Na szczęście yy, nie wziął tego do, radio, do radiowozu. Wszystkie dokumenty i wszystko mam. Więc, a gdzie są dokumenty? Ty, a gdzie są dokumenty? On, on mówi. O kurde. Trzeba mi się skitrać tu. Dobra, mm, ja tu muszę udawać stać. Ktoś się ukradł chyba. Dobra. Na szczęście dzięki Bogu mam je schowane tak, że on mi ich nigdy nie znajdzie. Dzięki Bogu, że tu teraz nie ma obsługi, a to jest otwarte, bo inaczej to ten policjant chyba by mnie zamordował, masakra jakaś. Ej, dobra, tylko teraz pytanie, jak ja mam stąd się teraz yy, wymknąć? Dobra, wiem. Będę udawała jakąś koleżankę siebie. Dobra. Okej. Dobra, dobra, ja teraz jestem tą koleżanką na niby. Więc dobra. Yy. Okej, dobra, yy, pójdę odebrać auto mojej siostry. Holujemy je. Ej, dobra, dobrze, że ja zamkłam tego kampera, kurde, zanim ten, bo nie ma do nich kluczyków, bo tylko ja mam kluczyki, więc nie ma jak ich odholować. Odpalić nie chcę. Dobra, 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 teraz szybko zjeżdżamy stąd, zjeżdżamy, to zakładamy blokadę. Dobra, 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 dobra. Gdzie ja mam jechać? Boże, aha, do mojej chatki. Jezu, ej, ale ja się teraz boję. Ja mam teraz tyle kamuflaży. Teraz jestem w takim niebezpieczeństwie, że szalona Marta to już chyba przestała istnieć, naprawdę. Bo to jest teraz takie ryzykowne, że Boże, to jest jak kurde jakiś film science fiction normalnie, ja nie wiem. A to jest kurde prawdziwe życie. Masakra.
Jadę szybko, szybko sprintem. Dobra, gdzie to było? Teraz takie pytanie. O kurczę. O Boże. O Jezus Maria. Mm, szybko. Matko Boska. Jedyna. Dobra, y, dajemy sobie teraz czerwone auto. Dobra, muszę jechać przepisowo. Ojejku. Ja muszę udawać, że ja idę tutaj. Niby dzień dobry. Okej. Dobra, już. Jejku. Dobra, teraz szybko jadę do mojej chatki. Muszę zaparkować za chatką gdzieś. Dobra. Całe życie teraz się będę czaić, no ja nie mogę, masakra jakaś. Dobra, wejdę może na ten strych tutaj, bo tu mnie raczej nie powinien nikt znaleźć. I teraz tak, trzeba się znowu przebrać. Mm, dobra. Teraz ubiorę się mega brzydko, no ale trudno. Wiem, że spodnie męskie, ale trudno. O, nawet wyszukałam jakieś rajtki, wow. Okej. Teraz wyglądam przeobleśnie, ale trzeba jakoś sobie poradzić. Dobra, teraz tylko please, żeby mi nie odholowali tego auta. Proszę, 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 proszę. Dobra, jest. Muszę zmienić kolor szybko tego auta. No jakiś taki. No dobra.
Szybko jadę, jadę i teraz tak. Ja nie wiem totalnie, co ja mam teraz robić. Bo mam wrażenie, że prędzej czy później to oni mnie złapią. A tak być nie może, bo wtedy nie dość, że będę yy, miała y, dodatkowe lata za ten, za po prostu podszywanie się pod ludzi, to jeszcze mnie złapią za to, co robię, czyli za to, że eksploruję różne miejsca. Eksploruję! Ja nic im nie robię, ale nie wiem, oni chyba za to jakieś dają kary. Więc dobra, jadę. Okej, ej, dobra. Wiem, moją taktyką będzie, że ja niby będę jakąś kobietą, która y, niby widziała gdzieś mnie. Tak niby. Ale oni nie będą wiedzieć, że ja to ja. Nie będą, nie będą. Dobra, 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 pyk. Dobra. To czekam tutaj. Niby, że w telefonie będę siedzieć. Dobra, to ja tutaj sobie posiedzę. Okej. Mam wrażenie, słuchajcie, że ktoś mnie podkla- podkablował, wiecie. Że Marta mówiła to tak cicho, że kompletnie nikt nie słyszał. Słuchajcie, mam wrażenie, że ktoś mnie podkablował. Yy. O matko. E, przepraszam. Przepraszam bardzo. Em,
Słucham, słucham.
y, bo ja widziałam tą panią.
Mhm, dobrze. Proszę sobie usiąść, zaraz do przyjdzie inna osoba i panią tutaj obsłuży.
Dobrze, dobrze. Matko. Dobra, ogólnie to tak. Mm, ja się nazywam niby Monika. Okej.
No, zapraszam. Proszę sobie usiąść. Y, Dobrze, no to proszę, opi- y, proszę powiedzieć, gdzie pani ją widziała.
Y, no, y, ja ją widziałam w takim lesie, w takim brązowym domku i z tego co wiem, to chyba ktoś y, chyba jeszcze mówił, że y, właśnie tą panią tam widziano, ale ja jeszcze potwierdzam, bo ja ją widziałam właśnie tam. Y, I ten, y, ale teraz y, nie wiem, gdzie ona jest.
Mhm.
Y, Dobrze, proszę panią, z racji tego, że pani podawała dowody, a pani tego nie powiedziałem, pani obowiązkiem jest aktualnie złożyć swoje imię i nazwisko, y, pański, pani dowód osobisty oraz musimy pobrać odciski palców.
Tylko że ja nie mam przy sobie dowodu osobistego.
No to odciski wystarczą, też będziemy mieli wszystko.
Eee, dobrze, dobrze.
Dobrze.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się, co się wydarzy w tym momencie, to wyczekujcie kolejnego odcinka. Pa, pa!